Być może, a nawet na pewno się starzeję, bo coraz większym niepokojem napawają mnie nowoczesne zabawki dla dzieci. Mam bowiem wrażenie, że coraz mniej wymagają one wyobraźni, coraz mniej kreatywności. Każe się nam postępować z nimi według jakiegoś zaplanowanego przez producenta schematu, który powoduje, że szybko się nudzimy, zabawkę wyrzucamy i żądamy nowej. Kto wyrośnie z dzieci, które dostają takie zabawki? Idealni przedstawiciele społeczeństwa konsumpcyjnego, którzy chcą mieć to, co nowe i mieć tego jak najwięcej. Smutne, prawda? Są na szczęście takie książki, które nam to uświadamiają, które działają jak odtrutka. Także książki dla dzieci. Na przykład Cztery zwykłe miski Iwony Chmielewskiej. Autorka to jedna z najwybitniejszych graficzek współczesnych, ilustratorka książek dla dzieci i dorosłych. Mieszka i pracuje w Toruniu, ale najbardziej znana jest w Korei Południowej. Cztery zwykłe miski to książka o tym, że książka może być o wszystkim. Nawet o czymś tak banalnym i zwykłym jak miski. Miski traktowane jako półkolisty kształt, a więc parasol, skorupa żółwia, szkło w okularach przeciwsłonecznych, pancerzyk biedronki. Albo wojskowy hełm, jeśli ma być to książka dla dorosłych. Albo dziecięce uśmiechy, jeśli ma być dla dzieci. Te kształty można też znaleźć na cudzych ilustracjach w innych książkach, jak czytana przed snem Alicja w Krainie Czarów. Ale po co to wszystko? Tylko dla czczej zabawy? Otóż nie. Tak samo jak autor może wykorzystać do stworzenia książki wszystko, nawet zwykłe przedmioty, tak i dziecko może bawić się wszystkim, wcale nie musi kosztownymi zabawkami. Książka Chmielewskiej została zrobiona ze śmieci, niepotrzebnych nikomu papierów i starych książek wycofanych z bibliotek. Dzięki niej żyją nowym życiem. Kiedy byłem dzieckiem, najlepiej bawiłem się garnkami, łyżkami i rurą od odkurzacza. Śmieci Chmielewskiej i moje garnki wymagały tylko odrobiny wyobraźni, by stać się czymś ciekawym. Wyobraźni, którą trzeba w sobie pielęgnować, bo obumiera. A bez niej nie ma nie tylko sztuki, ale i cywilizacji. A co jest? Czysta konsumpcja.